Witam w prezentacji i montażu czternastego numeru Stara dwieście sześćdziesiąt sześć od Hachette. W tym numerze otrzymujemy drążek reakcyjny mostu sztywnego, cybanty typu U, złącze ramy, nasadkę złącza ramy, śrubę łączącą i nakrętki zabezpieczające.
W numerze do resoru piórowego zostały przymocowane te cybanty, złącze ramy, otrzymaliśmy drążek reakcyjny, nasadkę złącza ramy i śrubę łączącą. Po montażu części z czternastu numerów mamy zmontowane górną część karoserii, boczne części karoserii z reflektorami, kierunkowskazami, dolną kratkę chłodnicy, przednią część z grillem i logo Stara, przedni zderzak, silnik, resor piórowy, drążek reakcyjny, śrubę, nasadkę złącza ramy, dwa uchwyty zawiasów, łańcuch z hakiem, dwa koła i kierownicę.
Numer czternasty. Na drugiej stronie mamy loga kolekcji, informacje o wydawcy i spis treści. Na trzeciej stronie mamy pokazane części, ich opis, ważne wskazówki, instrukcję montażu i pokazany resor po montażu. Star dwadzieścia pięć. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku w Biurze Konstrukcyjnym Przemysłu Motoryzacyjnego opracowano prototyp uniwersalnego samochodu ciężarowego Star dwadzieścia pięć o ładowności do czterech ton. Prototyp. Przygotowany prototyp Stara dwadzieścia pięć został wyposażony w zmodernizowany, mocniejszy od poprzednika o dziesięć koni mechanicznych silnik typu S czterysta siedemdziesiąt.
Ponadto w pojeździe zastosowano nową pięciobiegową skrzynię biegów, z czego czwarty bieg był biegiem bezpośrednim, a piąty tak zwany nadbiegiem. Modernizacja silnika i skrzyni biegów oraz przekładni głównej o większym przełożeniu poprawiły właściwości dynamiczne pojazdu, pojawiła się także nowa kabina kierowcy i pasażera, co zmieniło zasadniczo wygląd wozu i zwiększyło komfort pracy kierującego. Poprawiły się na przykład widoczność z kabiny, w której założono dobrą izolację cieplno-akustyczną i sprawniejsze ogrzewanie. Poszczególne zespoły i podzespoły tego modelu wchodziły do produkcji stopniowo w seryjnych już typach Star dwadzieścia jeden i Star dwadzieścia pięć. Produkcja seryjna. Pod koniec tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku do produkcji seryjnej wszedł Star dwadzieścia pięć, następca Stara dwadzieścia jeden. Najważniejszą zmianą było zastosowanie silnika typu S czterdzieści dwa, nowym, mocniejszym, oznaczonym jako S czterysta siedemdziesiąt dwa. Podwyższono w nim stopień sprężenia, co zwiększyło moc maksymalną o siedem przecinek dwa kilowata, dziewięć i pół konia mechanicznego. Przy trochę większych obrotach silnika. Dodatkowo w silniku zastosowano cienkościenne panewki łożysk głównych i korbowodowych oraz wprowadzono skuteczniejszy filtr powietrza, także podwozie samochodu zostało zmodernizowane. Zamontowano nową pompę hamulcową i ulepszono mechanizm wspomagający układ hamulcowy. Wprowadzono dwuramienne koło kierownicy, ładniejsze w wyglądzie i praktyczniejsze, a dźwignię zmiany biegów przeniesiono spod kierownicy na miejsce obok fotela kierowcy. Ponadto zastosowano kierunkowskazy migowe zamiast ramieniowych, a także zmieniono indywidualny napęd wycieraczek szyby przedniej na układ z silnikiem centralnym. Zmieniły się także wymiary i masa, na przykład długość całkowita wynosiła pięć tysięcy dziewięćset dwadzieścia milimetrów, wysokość bez obciążenia z opończą dwa tysiące sześćset milimetrów, zwis przedni tysiąc dwieście pięćdziesiąt milimetrów, zwis tylny tysiąc sześćset osiemdziesiąt milimetrów, kąt natarcia dwadzieścia pięć stopni, kąt zejścia dwadzieścia jeden stopni, prześwit poprzeczny dwieście pięćdziesiąt milimetrów, wznios powierzchni ładowania o tysiąc sto milimetrów, masa własna pojazdu wynosiła trzy tysiące czterysta dwadzieścia pięć kilogramów, dopuszczalna masa całkowita siedem tysięcy siedemset siedemdziesiąt pięć kilogramów, rozkład obciążeń oś przednia dwa i pół tysiąca kilogramów, oś tylna pięć tysięcy dwieście siedemdziesiąt pięć kilogramów, dopuszczalna masa całkowita holowanej przyczepy cztery i pół tony. Wiele odmian. Star dwadzieścia pięć był na swoje czasy dobrą, sprawdzoną konstrukcją zdolną do licznych adaptacji. Podwozia Starów dwadzieścia pięć przekazano do innych zakładów w Polsce, gdzie montowano na nich różnorakie nadwozia specjalistyczne, specjalne i specjalizowane.
Do transportu ładunków czy budownictwa. Podstawowe zespoły Stara dwadzieścia pięć były także wykorzystywane w autobusach i autokarach produkowanych przez Sanocką Fabrykę Autobusów w Sanoku. Silnik. Prototypowy Star dwadzieścia pięć miał silnik S czterysta siedemdziesiąt z zapłonem iskrowym, czterosuwowy rzędowy pionowy, ustawiony wzdłużnie nad przednią osią, zawieszony elastycznie w trzech punktach, średnica cylindra wynosiła dziewięćdziesiąt milimetrów, skok tłoka sto dziesięć milimetrów, liczba cylindrów sześć, a silnik miał pojemność skokową cztery tysiące sto dziewięćdziesiąt pięć centymetrów sześciennych. Mamy zdjęcie Stara dwadzieścia pięć pokonującego skrzyżowanie ulic Marszałkowskiej i Świętokrzyskiej w Warszawie w obecności kierującej ruchem milicjantki. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty czwarty rok. Pomocne żurawie. Star dwadzieścia pięć powstała w różnych wersjach, z których współcześnie niemal każda jest unikalna. Na podwoziu Stara dwadzieścia oraz przede wszystkim Stara dwadzieścia pięć montowano na przykład żurawie H P trzy. Produkcja żurawia zajmowały się zakłady urządzeń technicznych w Bielsku Białej. Maksymalny udźwig wynosił trzy tony. Wszystkie mechanizmy robocze żurawia działały dzięki silnikom elektrycznym, które mogły być zasilane własną prądnicą napędzaną silnikiem samochodu, ale były też w stanie czerpać energię z zewnętrznej sieci trójfazowej trzysta osiemdziesiąt woltów. W trakcie pracy żurawia stabilność zapewniały cztery ręcznie wysuwane podpory. Mamy zdjęcie Stara dwadzieścia pięć z żurawiem H P trzy na Placu Zwycięstwa, obecnie Plac Marszałka Józefa Piłsudskiego w Warszawie, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty piąty rok. Mamy zdjęcie Starów dwadzieścia pięć i dwadzieścia pięć L podczas przeładunku płodów rolnych z pociągu Wojewódzkiej Spółdzielni Ogrodniczej, Warszawa, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty dziewiąty rok. Wymiary i masa. Wymiary Stara dwadzieścia pięć były następujące. Rozstaw osi trzy tysiące milimetrów, rozstaw kół przednich tysiąc sześćset milimetrów, kół tylnych tysiąc sześćset milimetrów, odstęp kół bliźniaczych dwieście dwadzieścia pięć milimetrów, długość całkowita pięć tysięcy dziewięćset dwadzieścia milimetrów, szerokość dwa tysiące dwieście milimetrów, wysokość bez pałąków dwa tysiące czterysta milimetrów, zwis przedni tysiąc dwieście czterdzieści milimetrów, zwis tylny tysiąc sześćset osiemdziesiąt milimetrów, wymiary wewnętrzne skrzyni ładunkowej to trzy tysiące osiemset, dwa tysiące sto, sześćset milimetrów, jej powierzchnia osiem metrów kwadratowych, a objętość przestrzenna ładowania cztery przecinek osiem metra kwadratowego, masa własna pojazdu wynosiła trzy tysiące czterysta dwadzieścia pięć kilogramów, ładowność dopuszczalna cztery tony, dopuszczalna masa całkowita siedem tysięcy siedemset siedemdziesiąt pięć kilogramów, a dopuszczalna masa całkowita holowanej przyczepy cztery i pół tysiąca kilogramów.
Mamy zdjęcie Stara dwadzieścia pięć z drabiną mechaniczną Magirus z lat trzydziestych dwudziestego wieku o wysuwie przęseł dwadzieścia cztery metry, lata tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem, eksponat Muzeum Pożarnictwa w Mysłowicach. Związki z Polską. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku sporo Kamazów trafiło w ramach wymiany gospodarczej do P R L u. Od początku otrzymywały też polskie układy hamulcowe pochodzące z zakładów Polmo Praszka. Umowa z Kamazem podpisała także polska fabryka produkująca zabudowy specjalne, fabryka samochodów specjalizowanych Polmo S H L w Kielcach. Zabudowywała na Kamazach dostarczonych z Z S R R cysterny do przewozu i dystrybucji paliw, które potem wracały służyć do Związku Radzieckiego. Z kolei przedsiębiorstwo doświadczalno-produkcyjne dźwigów samochodowych Bumar B D z Bielska Białej zabudowywało na Kamazach koparki i dźwigi. Dźwigi montowała także fabryka maszyn budowlanych Famaba z Głogowa. W Polsce najczęściej spotykano niemal niezniszczalne wywrotkę pięć tysięcy pięćset jedenaście, widywaną na prawie każdej większej polskiej budowie. Samochody te były bardzo wytrzymałe, przygotowywane na zły stan dróg i różne warunki pogodowe. Mamy zdjęcie ciężarówki Kamaz przy budowie linii hutniczo-siarkowej tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty dziewiąty rok. Mamy zdjęcie jednego ze sztandarowych modeli Kamaz pięć tysięcy trzysta dwadzieścia, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty rok. W rajdzie Paryż-Dakar. Kariera sportowa Kamaza rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku w Polsce. Na rajd Jelcza przyjechały dwie fabrycznie sowieckie załogi, które wygrały go w klasyfikacji zespołowej. Udział w polskiej imprezie był treningiem przed udziałem w rajdzie Paryż-Tunis-Dakar w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, w którym jednak nie dopuszczono do startu tych ciężarówek. Dopiero od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku ekipa rosyjska uczestniczyła w nich już regularnie. Do pierwszej wygranej doszło w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, gdy rajd Granada-Dakar wygrał Wiktor Moskowski. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku czerwono-białe Kamazy zostały oficjalnie pojazdami serwisowymi drużyny Citroena jako tak zwana Armia Czerwona Citroena do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku włącznie oraz w dwa tysiące pierwszym roku Kamazy ulegały w zaciętej walce zespołowi czeskiej Tatry, ale w latach dwa tysiące, dwa tysiące dwa, dwa tysiące sześć, dwa tysiące dziewięć, dwa tysiące jedenaście, dwa tysiące trzynaście i dwa tysiące czternaście konkurencja musiała uznać wyższość Kamazów. Niekwestionowanym rekordzistą w kategorii liczby zwycięstw stał się tak zwany Kar Dakaru Władimir Czagin. Dodatkowo Kamaz miał największe w historii rajdu wygranych odcinków specjalnych oraz najwięcej tytułów mistrza świata w rajdach cross country.
Na fali dakarowskich zwycięstw wprowadzono do produkcji model cztery tysiące dziewięćset jedenaście cztery na cztery, będący cywilną wersją rajdówki. Mamy zdjęcie Kamaza czterdzieści trzy tysiące dwieście sześćdziesiąt dziewięć prowadzony przez Władimira Czergina podczas rajdu Dakar w dwa tysiące jedenastym roku. Mamy zdjęcie skróconej charakterystyki technicznej samochodu ciężarowego Kamaz pięć tysięcy pięćset jedenaście sześć na cztery. Na ostatniej stronie mamy informację, co w kolejnym numerze, czyli ramię ramy, drążek skrętny, drążek reakcyjny, śruba łącząca.
Osoby posiadające prenumeratę promocyjną z piątą przesyłką zawierającą od czternastego do siedemnastego numeru otrzymały kubek.
Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.